Jestem alkoholikiem, na imię mam Wiesiek. No ja też tutaj kiedyś pierwszy raz przyszedłem, tak jak każdy z nas i tak myślałem tak podczas tej rundki, że dzisiaj też słoneczko świeci, a my przychodzimy tutaj. I to jest jedyne miejsce w moim życiu, a 66 lat będę w kwietniu kończył, no, że jestem wierny temu, że to jest jedyne miejsce, z którego mnie nie wyrzucili, ja nie odszedłem. A miałem takie różne tam organizacje, instytucje, jakieś grupy, związki małżeńskie, nie? Cele, wartości. Myślałem, że dzieci, że trzeba coś w życiu robić i tak dalej. Myślałem. A okazało się, że jedyna rzecz, której jestem wierny, to jestem wierny tej wspólnocie anonimowych alkoholików. Nie? Bo tylko to mnie uratowało, bo byłem bliski, tak jak tutaj Sylwia mówił, pójścia na linę albo po prostu, no byłem nawet w schronisku dla bezdomnych. Mieszkałem. Krótko, ale mieszkałem. Nie? Bo nie miałem gdzie. I okazało się, że wreszcie po jakichś tam tylu latach tak naprawdę czuję wdzięczność, że jest to jedyne miejsce, które mnie nie odrzuciło, nie? Które mnie nawet tak naprawdę z więzienia mnie też <laughs> jakoś tam wypuścili i ja tam nie chcę wracać i już, nie? Miałem wiele prac, wiele jakichś zainteresowań i wszędzie wszystko się kończyło, a tutaj nie, nie? I tu jest teraz tak, że ja bym na przykład mógł dzisiaj rano pojechać sobie nad Zalew Zegrzyński na przykład, zobaczyć, poszukać wiosny, zobaczyć, jak ptaki zlatują, nie, i tak dalej, czy tam do lasu nie za bardzo, bo tam kleszcze, nie? Ale nad zalew lubię jeździć, nie? Ale nie, ja wolałem przyjść tutaj, nie? Słońce słońcem, no i przyjść tutaj, bo okazuje się, że ja mogę wszędzie nie iść, ale jak ja nie przyjdę tutaj, to może być ze mną nieciekawie, bo okazuje się, że ja umiem żyć Jak się napiję, bo ja wiem, jak to będzie, nie? Coraz gorzej, coraz gorzej, aż dojdę znowu do samego dna, nie? Ale nie umiem żyć na trzeźwo, nie? Okazuje się, że ja nie umiem. Ja muszę się codziennie uczyć, nie? Ja codziennie na przykład przychodząc tutaj, ja muszę parę minut, żeby tak naprawdę zobaczyć, to jest grupa egoistów. Każdy tu myśli tylko i wyłącznie o sobie, nie? I nagle okazuje się, że po paru minutach, tak jak to było w pandemii, ja przychodziłem i na przykład bałem się, takie maskę <laughs> miałem, kumpel mi jakoś tam włoską załatwił, tam nie łapaliśmy się za ręce, a po <laughs> pierwszej części wszyscy się ściskaliśmy dosłownie, nie? Bo każdy powiedział o sobie, o swoich lękach, o swoich obawach. Oczywiście było paru takich, co uważali, że to jest bzdura, no i niestety już nie żyją, nie? I mój przyjaciel też tutaj przychodził i tu mi bardzo pomagał tutaj jak w tej grupie, nie? I takie sytuacje pokazują, że ja tak naprawdę nic nie wiem. Ja przyszedłem tak samo jak ty, bo mi lekarz powiedział, psychiatra, wie pan co, tu jest meeting anonimowych alkoholików, niech pan pójdzie, niech pan zobaczy. Ja mówię, zobaczyć to ja mogę, nie? I tak jak ty to powiedziałeś, przyszedłem zobaczyć. To się u mnie stało w latach 80. I tak od tego momentu przychodzę i się patrzę, nie? I coraz bardziej mi się to podoba i coraz bardziej czuję wdzięczność, nie? Tak tutaj myślałem, jak przyjaciel do świętej Teresy idzie, no ona już ma 40 chyba 2 lata teraz, nieprzerwanej abstynencji i po prostu leży sama i nie ma się kto nią po prostu zająć, nie? Nieraz ktoś okaże dobre serce i tak dalej. I to jest smutne, nie? Ja na przykład przeprowadziłem 11 chłopaków przez ten program, bardzo młodych, fajnych, pełnych życia, tam mających różne te. I teraz mam chrzest w niedzielę i ja nie mam kontaktu ze swoimi dziećmi, ze swoją pasierbicą, ze swoim bratem, z żadnym, z nikim. Tak naprawdę mam tylko partnerkę, która przyjdzie może na ten chrzest, prawdopodobnie tak powiedziała, że ten. I ja też nie wiem, kto przyjdzie, nie? Może też będę leżał tak jak Teresa, nie? Może bo partnerka jest moja jest 15 lat młodsza, może odejdzie i co?
Tak ja byłem na 40-leciu, 40. rocznicy Teresy, jak ona powiedziała, nie wiem, czy ja nie zmarnowałam tych 40 lat. Nie? Słyszałam to. A w jej książce o niej ja jestem na pierwszej czy na drugiej stronie, o mnie jest napisane, nie? I ja jakoś nie mam czasu, żeby tam podjechać. To jest Synów Pułku, tak? Tam kiedyś jeździłem, nie? Kiedyś pamiętam w 84 czy w 85 roku ja po prostu byłem zaproszony do jej domu, nie? Ona mnie nie znała. Ja byłem młodym bandytą po wyjściu z recydywy, nie? A ona mnie zaprosiła do domu, nie? Tam nas chyba z 10 przyjechało, nie? Gdzieś tam mogłem okraść, pozabijać, nie? Miałem 20 parę lat. Tam niewiele tu osób było, kto by mógł mi w ogóle podskoczyć, nie? <clears throat> No i tak cały czas myślę o tym, że ty jedziesz i mówię, może się z tobą zabiorę, jeśli się Teresa zgodzi. No. I tak to jest. Ja dzisiaj wiem, że ja potrzebuję paru minut, żeby ja się utożsamił ze wszystkimi i tak naprawdę zobaczył, że ja was wszystkich kocham i szanuję, nie? Że tak naprawdę jeśli cokolwiek mnie oddziela od was, to oddziela mnie i od Boga, i od tej niewidzialnej energii, która tutaj jest, która gwarantuje mi to, że jeśli ja pomogę komuś, to mnie też pomogą. Nie? Ja na tym patencie jadę po prostu cały czas. Ja mam 680 zł emerytury. Ostatnio na nabożeństwie dałem 70 zł w wiaderko, wrzuciłem na dziesięcinę. A wczoraj odebrałem emeryturę 720 zł. Czyli nawet te 70 zł się zwróciło, nie? <laughs> Tak to jest. Daj, a oddam ci to dziesięciokrotnie, nie? Oczywiście tam już były większe sumy i po prostu dlatego daję, nie? Bo ja w to wierzę. I tak samo wierzę w to, że jest napisane pod koniec drugiego kroku, że uczciwość, otwarty umysł i codzienne uczestnictwo w meetingu gwarantuje mi, że ja się dzisiaj nie napiję. Że odzyskam zdrowy rozsądek, nie? Bo nieraz mogę się nie napić, a nawywijać tak, nie pijąc, że po prostu wszystko mi się rozsypie. Tu nie trzeba pić, żeby wszystko stracić. Nie? Ja mam kolegę, ma 34 lata, nie pije i on jest bezdomnym teraz. Nie? Tak pokierował swoje życie. I nie jest psychicznie chory.
Bo wielu jest wśród nas, którzy są chorzy psychicznie, nie piją, ale po prostu no to jest, a on jest zdrowy, bo chłopak bardzo inteligentny i ja wiem, że to nie tylko alkohol. Ja pamiętam taką, i na koniec powiem taką rzecz. Siedział właśnie ktoś bardzo znaczny, nie, obok mojego kumpla z Florydy, no nie, i on mi to <laughs> często opowiada. I nagle mówi, no straciłem 200 tysięcy dolarów, no nie, i tak dalej. Mówi, to wszystko przez wódkę, nie? A obok niego siedzi facet, mówi, to nie wódka, to ty, nie? On wyszedł na przerwę, mówi, a kim ty jesteś? Mówi, że ty mi tutaj jakieś rady dajesz, nie? On mówi, ja? Ja jedną kadencję byłem wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych. Wszedł w Google, patrzy, jest. I tak to jest. No, tutaj to jak mówił Wojtek na początku, tutaj wśród nas są wszyscy, ale jedna idea nam przyświeca. Obojętnie, czy ktoś nie pije tam 5 lat, 10 czy 2 miesiące, żeby dziś się nie napić, nie? Dziś. Najważniejsze jest dla mnie dziś, bo wczoraj to już było, ja tego nieraz nawet nie naprawię, a to, co będzie jutro, to ja nie wiem, nie? Jutro może Putin wylądować z zielonymi ludzikami, nie? Niosąc nam wolność i nowe te, wygrał wybory, to ten. Ach, to szkoda gadać. No, dla mnie najważniejsze jest to, żebym się łapał na tym, żebym kochał ludzi, bo ja zobaczyłem jedną, tak jak tutaj w tych refleksjach było, uraza. Nieraz ten człowiek nie wie, że ja do niego nawet urazę mam, ale zabija mnie. Nie? Także ja muszę zrobić wszystko, żeby kochać ludzi po prostu. Najpierw pokochać siebie, a później pokochać ludzi. Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.